Cześć widzowie, z tej strony Foxy i Bonnie, tak?
No.
Dzisiaj znowu robimy Double Trouble na serwerze Foxy'ego. Jest całkiem sporo znajomych, będzie czterech survivalów kontra dwóch killerów.
Czasami jeszcze będą specjalne rundy.
Czyli na przykład wszyscy killerzy i tylko jeden survival, tak? Tak, Wiktor? To znaczy Foxy? Jesteś ty, tak? Nie, nie ty. Aj! Dobra. Ej, on się tepnął!
Nie, nie, po prostu się na chwytki morskiej najlepsze. Będzie dobrze.
Zła.
To klon.
Tak wiem. Może
On sam goni prawdziwego. Musimy go torturować.
jest jakiś haklord z tego co widzę.
Zabijamy!
Kurde, akurat przy ready or not, I will kill you. Ta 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 ten. Teamsy zero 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 Liquid. Robimy next rundę Foxy?
E, tak, tylko poczekaj.
Dobra.
Co się dzieje z moim ekranem? <laughs>
Weź to wyłącz. Foxy, da się to wyłączyć? Foxy, wyłączysz to?
Nie wiem jak.
To jak ty to włączyłeś?
Nie włączyłem nic.
Weź zgiń może, może to pomoże.
Ale runda się już zaczyna.
Dobra.
No i wciąż mam!
No to ja nie wiem, ale jestem ja i jakiś slasher.
Chwila.
Co chwila. No kurde, no! No to... To wejdź z Robloxa na chwilkę i wejdź potem znowu.
Okej, naprawione.
Dobra, to możemy zaczynać rundę? Dobra, przynajmniej ja jestem. Widzowie, jakby co jeszcze dziesięć leveli i mam czwarty kamień milowy jako cool kid. Dlatego ciągle nim gram. A poza tym to i tak mój faworyt, jak chodzi o killerów Forsaken.
X D, ale to było szybkie.
No.
Ty je...
Królewski morderca już. Nie. No to nie skaczcie na mnie.
No dobra, ja idę po innego.
Przeszedłem połowę mapy.
Serio?
No.
Ja raz całą mapę. Nine, nine, in the sky.
Dzisiaj będę latać jak tak. Come now, take a step. Don't look back, there's nothing left for you beyond the veil. You've tried and yet you failed to save her. Close upon your heart.
Szydlecki się uleczył. Foxy, proszę cię. Foxy, daj mi się skupić.
Szeleski zastanował Szeleckiego.
X D.
Tylko złego.
No dobra.
Come now.
Miałeś być cicho.
No, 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 no.
Ej, on chyba z nami wygra. Foxy, proszę cię. Nie zachowuj się jak klocuś. Gdzie jest Szydlecki? No kurde! Dobra, spoko, to nie jest prawdziwy mecz.
Jeszcze może dać radę.
No, chyba damy.
Nie.
No, daliśmy. No ale Double Trouble jest to praktycznie... No dobra, nieważne.
Okej.
O, dwa kulki dy.
Okej. Nie mogę biegać! Jestem za tłusty! Nie!
Znowu nie możesz. Dobra, zaraz ci się pewnie naprawi, co nie? Pomogę ci.
I wanna run away. I wanna run away. O.
A gdzie jest drugi? A, to tam jest już.
Powiedział, że, że jego ulubiony animatronik to Foxy i to go zostawiam na razie.
No i to drugi. Dla mnie to drugi ulubiony animatronik, bo ty jesteś moim bratem.
Mam zastanowienie ślepoku.
Szydlak, pomóż!
Co ty planowałeś? Klony? Wiecie, co macie robić.
Hej! Siemka! Dzień dobry!
Poczekaj!
Paliło się.
I Golden Szydlecki wam zostało. Ja też chyba sobie kupię tego V I P a w Forsaken. Dobra, ma połowę H P już. Spali się, nie gońcie go. <gasps> No widzowie.
Ready, chicken ready!
No to to jest to Double Trouble. Najprawdopodobniej przyszły tryb Forsaken. Dajemy rundę Foxy.
Tak! Ale weź chwilkę, okej?
O, cześć Kulkit. Kulki da, kulki, kulki, kulki tak, kulki tak, kulki, kulkit, kulkit, kulkit. Pizza place, tera, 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 tera. Dajemy rundę Foxy.
Siemka! Dzień dobry!
Znowu ty!
Nie wiem jak w sumie.
Ja jestem Foczka.
Możesz biegać?
Mogę.
Ja jestem Foczka. Słodka Foczka. Dzisiaj jestem bardzo słodka Foczka. Foczka! Jestem Foczka! Bardzo słodka, dzisiaj jest Foczka! Foczka! Jestem Foczka! Ja jestem bardzo słodka Foczka! Foczka! Jestem Foczka! Ja jestem bardzo słodka.
Dobra, Klocuś, cicho już. No bini jakiś, tak? No, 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 bini, pizzi, da, pi, pi, pizzi, burban.
The baby potato!
No i Klocuś jeszcze lubi pipi potato.
Tak.
No dobra, nie trafiłem cię, ale przynajmniej bloknąłem.
Bonnie, Bonnie to jak lotus! Bonnie!
Skąd ty się tu wziąłeś?
Dzień dobry!
Serio, skąd ty się tu wziąłeś?
Apa!
Najlepszy dla zdrowia i życia.
Miękki. Hepa Slimin, miękki na brzuszek i w ogóle. Nie wiem, co ja mówię. Jakiś nubini. Mógłbyś rzucić Corrupt Night. No cześć. Dobra, teraz kolejna rundka Foxy.
Dobra, poczekasz?
Tam, tara, ta, tam, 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 tara, tam, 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 tam. Dobra, teraz zagram sobie takim skinem. The spooky, scary skeletons, the still are the same. The smile is on the side. Dragons are you think? Sticking on the same. Zaczynajmy rundę. Proszę was.
Zacznie się.
No dobra. Czy czekamy jak w prawdziwym Forsaken?
No.
Znowu ty! Ej, to już jest nie fair.
No wiem, nie wiem, czemu zawsze ja jestem.
Jeszcze ten admin Noli. W ogóle. To serio nie fair, Foxy. Ja będę już chyba protestował i wyjdę.
Nie.
Foxy, to naprawdę nie fair.
No wiem, nie wiem, czemu tak się dzieje.
Tam był w ogóle medkit.
Nie wiem.
Dobra, widzowie, popatrzmy sobie na rundę.
Um, what the Sigma?
Dobra, widzowie, no to ten. No, jeszcze się zastanawiam nad skinem do Cool Kida. Dobra, niech będzie jeszcze... Um, dobra, raz zagrajmy innym skinem. Chociaż w sumie nie, Milestone trzeci jest okej. Fajny. Odkąd go zdobyłem, to jeszcze ani razu go nie zmieniłem na inny skin, gdy byłem killerem. I am good. Me. Dobra, ja! Foxy, jesteś wreszcie yy, survivalem, wiesz?
Fajnie.
O nie.
A ty kto? Kesik?
No też.
Jest jeszcze jakiś Builderman? I jakiś chyba Chance. Nie, nie. N siedem i Chance. Plus ty. I lecimy stamina.
No nie, wpadłem jeszcze.
Po, przeleciałeś po ścianie.
Nie wiem.
W końcu przeleciała noga.
Dzień dobry.
I, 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 i. Na szczęście w idealnym momencie użyłem charge'a i zabrałeś mi tylko e, mniej H P na pewno. Na pewno mniej mi zabrałeś H P.
The little boy.
Nienawidzę cię! Drzewo! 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 Przestań manipulacyjnych i walnąłeś w drzewo! Walnąłeś w drzewo, chłopie!
No nie wiem.
Chłopie, walnąłeś w drzewo! Odczep się! Walnąłeś w drzewo! W drzewo walnąłeś!
Dobra, teraz serio walnę. Proszę bardzo. Zadowolony?
Nie. Chłopie! Chłopie!
Ciesz się, że się nie trafiłem.
No i jeszcze!
Dobra, ja idę po innego. Popisywani. Jezu. Dobra, to niech będzie ten. Ten osobnik. Dobra, to był. To był ten. No nie, Noli! Dobra, jak zwykle killerzy wygrali. No to znaczy tak w Double Trouble.
To jest specjalna runda, Foxy?
Nie.
Dobra, znowu ty. I znowu ten admin. LOL? Gdzie ty jesteś?
Nie wiem, co bym się do nas wyteleportował, kiedy byliśmy w spawnie.
Aha.
Snajperem jestem miesiąca. Uuu. Yeah. Smakuje.
Team, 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 cool kid join today. Next runda? Może teraz jakaś specjalna Foxy? Ready or not, I will kill you.
Dobra, będę specjalna. No i musicie się poczekać, okej?
Co?
Musicie poczekać, okej?
Dobra, ale ja być na pewno Matthew Owen. Matthew Owen. To znaczy co? W sensie nie, nie, nie jestem Matthew. Me. No i dobra, Milestone trzeci dalej. Milestone trzeci. Ale jaja, ale jaja.
Goni ciebie ktoś.
Ale to nie ja jestem.
Nie, ale pójdź za siebie. Dobra, dobra, dobra.
Ej, miał... Nie, nie miało. Miało nie być nietoperka. Dobra, to już chyba tyle.